Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj opowiem o roku użytkowania Renault Clio piątej generacji. Zapraszam na film. Samochód w ciągu roku przejechał dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Gdyby nie pandemia koronawirusa, to myślę, że przejechałbym coś około trzydziestu tysięcy, bo tak w sumie sobie planowałem, ale że nie musiałem dojeżdżać do pracy, no to przebieg jest mniejszy i bardzo dobrze. Teraz Wam powiem o zakresie przeglądu, tego pierwszego przeglądu po roku w serwisie. Jeśli w ciągu roku nie przejedziecie trzydziestu tysięcy kilometrów, czyli tak jak w moim przypadku, to w serwisie wymienią Wam tylko filtr przeciwpyłkowy, podepną samochód do komputera, sprawdzą to, na co zwrócicie uwagę panu w serwisie. Jeśli mieliście jakieś takie problemy, błędy na komputerze, coś się wyłączało, nie działało dobrze, to, to trzeba o tym powiedzieć i, i panowie to sprawdzą. No i, no i tyle, tyle. Nie wymieniają oleju po roku. Ja zażyczyłem sobie wymianę takiego oleju. To jest koszt około pięćset złotych dodatkowo. Później pokażę Wam faktury, powiem dokładnie ile, ile co kosztowało. Jeśli chodzi o problemy, które ten samochód trapiły, no to były problemy z wyświetlaczem. Wyświetlacz wyłączał się, może nie wyłączał, bardziej resetował się podczas jazdy. Może wsiądźmy do samochodu, będzie wygodniej. Przynajmniej dla mnie. Yy, tak, to jest ten wyświetlacz, czyli ten większy dziewięć przecinek trzy cala. I tu jest też nagłośnienie Bose do tego. Pokażę może opcję, jaką mam. To jest yy, wersja wyposażenia Intense, czyli mam tutaj yy, cyfrowe, cyfrowe zegary. Wyświetlacz czasem resetował się podczas jazdy. W ciągu roku może były takie trzy przypadki. Był też taki problem, że po wbiciu wstecznego oczywiście włącza się kamera cofania, no i później wbijam jedynkę, jadę sobie prosto, a kamera ciągle się wyświetlała. Tak było może też dwa razy. Ten problem się naprawił dosłownie sam, bo po wyłączeniu samochodu wszystko wróciło do normy, więc nie jest to jakiś taki problem, który trapiłby ten samochód, byłby uciążliwy czy coś w tym stylu. Ale niestety pojawiła się usterka, która ten samochód unieruchomiła. I był też to jakiś problem związany z elektroniką. Zaparkowałem na parkingu, miałem skręcone koła. Nie było żadnego krawężnika, nic takiego, bo panowie w serwisie właśnie pytali, czy, czy był jakiś krawężnik może, który zablokował koło. Nie było nic takiego, zaparkowałem na środku parkingu. Samochód zgasiłem, wyszedłem, jak wróciłem do samochodu, próbowałem go odpalić. Niestety nie dało się, ponieważ na komputerze wyświetlał się komunikat na żółtym tle, z tego co pamiętam, żeby obrócić kierownicę, no i odpalić samochód. Kierownica była zablokowana, nie dało się jej obrócić i też nie dało się odpalić samochodu.
Druga usterka była już troszkę bardziej denerwująca. Yy, nie miałem dźwięku w głośnikach zupełnie, tak jakby głośniki były wyłączone. Yy, nie, nie chodzi tylko o samo radio, bo miałem też podłączony telefon pod Bluetooth i również telefon, yy, nie, nie było słychać yy, rozmówców zupełnie. Yy, więc taka usterka już trochę bardziej denerwuje, bo, no bo ciężko wytrzymać w, w takiej kompletnej ciszy. Chyba że macie w samochodzie jakiś silnik typu V osiem albo jakiś bokser fajny, to wtedy można się delektować dźwiękiem silnika, ale tutaj jest trzycylindrowy silnik jeden zero turbo, no za bardzo się nie ma. Teraz trochę o kosztach, ile kosztował ten serwis. Więc tak, tutaj u góry mamy tą część obowiązkową, którą trzeba zrobić, żeby nie stracić gwarancji, czyli wymiana filtru kabiny i taki ogólny serwis samochodu. I to kosztowało dwieście trzynaście złotych netto. I teraz na ekranie się wyświetla kwota brutto. No bo ta fakturka trochę taka dziwna jest, bo tu jest wszystko w netto i, i tylko suma końcowa jest w brutto, także no, na ekranie się będzie pojawiała kwota brutto. No i oprócz tego, oprócz tej obowiązkowej, e, obowiązkowego serwisu, e, zleciłem wymianę oleju i wymianę, no, filtra oleju, wiadomo, tutaj tak samo jest wliczona nawet podkładka uszczelniająca za, za jakieś dwa dwanaście. E, no i wynajem samochodu zastępczego na cztery godziny. To kosztuje samo sześćdziesiąt złotych. Fajna opcja, sześćdziesiąt złotych brutto już mówię. Fajna opcja, na cztery godziny można wynająć samochodzik, pojeździć, zrobić zakupy, coś załatwić. I to kosztuje sześćdziesiąt złotych brutto, także nie, nie, niedrogo. Ym, oczywiście trzeba oddać z pełnym bakiem. Ym, I w sumie zapłaciłem osiemset dziewiętnaście złotych. Kwota brutto.